My dziś, tu w Sokółce, jak również w całym kraju, obchodzimy ten dzień bardzo uroczyście. Obchodzimy uroczyście dlatego, że jest, nie, jest to nie tylko nasza tradycja, ale przede, przede wszystkim spuścizna naszych przodków. Przodków, którzy niejednokrotnie przelewali krew za swoje rodziny, za swoich przyjaciół, za swój naród i za nas, żeby, żeby nam w przyszłości, nam tu teraz było lepiej. Zauważcie, że w takich dniach, w takich przełomowych datach nasi przodkowie byli zawsze blisko Boga. Dziś mamy również święto maryjne, Królowej Polski.
Ponad dwa wieki temu dokonał się ważny dla naszej ojczyzny akt. Sejm Czteroletni uchwalił ustawę rządową zwaną Konstytucją trzeciego maja. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie ustawa zasadnicza uchwalona w atmosferze zamachu stanu. trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku była przygotowana przez Sejm i w toku poufnych narad Stronnictwa Patriotycznego. Jej autorami byli Ignacy Potocki i Hugo Kołłątaj przy wsparciu króla Stanisława Zygmunta Poniatowskiego. Konstytucja trzeciego maja od chwili ogłoszenia jest swego rodzaju testamentem dla kolejnych pokoleń narodu polskiego. Pozostaje bogatą skarbnicą myśli państwowej i patriotycznej. Do tego dziedzictwa nawiązywały liczne kolejne pokolenia Polaków w kraju i na emigracji. W dniu dzisiejszym święto to przypomina nam wysiłki patriotów, którzy podjęli się trudnego zadania reformy państwa, państwa, które naówczas chyliło się ku upadkowi. Dostarcza nam wzorów do naśladowania, daje przykłady zachowań prawdziwie patriotycznych.
Trzeciego maja to święto wszystkich Polaków. To święto Rzeczpospolitej, która od stuleci ma swój udział w dziedzictwie europejskiej demokracji. Uchwalenie Konstytucji trzeciego maja było wyrazem gotowości narodu polskiego do wzięcia odpowiedzialności za proces modernizacji kraju.
Był to akt odwagi i akt jedności. W dniu Święta Narodowego, trzeciego maja, łączę się ze wszystkimi Polakami w poczuciu dumy z Polski, z jej historycznych i współczesnych dokonań, podpisał Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej.
Od chwili ogłoszenia Konstytucji przez Sejm w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Konstytucja trzeciego maja pozostała swego rodzaju testamentem dla kolejnych pokoleń naszego narodu. Pozostała bogatą skarbnicą myśli, zarówno państwowych, jak i politycznych. Święto to jest podwójnie ważne, gdyż jest nie tylko świętem narodowym, ale też również świętem kościelnym.
Wieniec składają przedstawiciele oddziału powiatowego Polskiego Stronnictwa Ludowego w Sokółce. Wieniec składa delegacja zespołu szkół w Sokółce z nauczycielem Jarosławem Chlebowiczem na czele.
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Siedem lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała.
I dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych, w dzisiejszych uroczystościach z okazji dwieście dwudziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dziękuję bardzo.